Kurwa, dziury. Co za emocje. O! Oczywiście, żeby nie było tak pięknie, to kiedy ja będę miał jakieś szczęście do zdjęć, no? Kurde, ała! Słoneczko tam przebija. Nie mam ładnego kadru, ale jest przynajmniej warun. Płacz, że jestem wypalony. Niesamowicie spokojna. Tu się kurwa dzieje. A tam mi się naświetla i jeszcze musi się naświetlać jakieś pięć minut. Ho, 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 ho. Tylko teraz borowin jest kasztań tego. Kochani, jedziemy do lasu. Mam dzisiaj ochotę porobić zdjęcia y, takie jesienne w lesie na długich czasach ekspozycji. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, a raczej jak to zrobię, bo wiecie, że ja strasznie nie lubię tych słów wyjdzie. No nie ma czegoś takiego, że coś wyszło. Kurde, człowiek zrobił od początku do końca. No chyba że se szedł i se zdjęcie zrobił na małpie, nie? Bo to wtedy jest inaczej. W każdym razie jedziemy na Szydłowiec, na stawik. Już kiedyś tam był vlog robiony z tamtego miejsca, ale w każdym razie no, było to dawno temu. Tak, kochani, chmur mi trochę za dużo nawaliło, a liczyłem, że będzie mi słoneczko przebijać. Kurde, nie fajnie. Kurwa, jeszcze jak na złość zaczyna kropić. No, Boziu, kiedy ja będę miał jakieś szczęście do zdjęć, no? O! Kurwa, dziury. Ugh. Widzicie, jak ja mam szczęście? A potem, kurde, że płacz, że jestem wypalony. Fotograficznie. Kurde. No, kochani, dojechaliśmy na miejsce i chmurzysko wylazło. Zaczęło padać. Takie moje szczęście, jeżeli chodzi o fotografię, o robienie zdjęć. Jak nie ma warunu, to pogoda się spierdoli totalnie i wszystko inne. A potem mi wszyscy kuźwa płaczą, że jestem wypalony. Nie poddaję się, będą najwyżej zdjęcia w deszczu. Wziąłem sobie kurteczkę, to sobie założę. Cóż, kochani, wziąłem sobie kurteczkę. W każdym razie wziąłem sobie kawkę i fajeczkę. Tak obserwuję chmury, co się dzieje. A chcę iść tutaj na taki stawik. Pasowałoby mi, żeby gdzieś światełko ich gdzieś przebijało, prawda? Podświetlało cudownie te liście, wodę, jakieś refleksy, tego typu rzeczy. Jak na razie zrobiła się dykta.
Papier. Idziemy sobie z żonką pod altankę i pomyśleć, co by tutaj porobić. Może, kurde, zaraz wyjdzie jakieś światełko. Zobaczymy. No strasznie bym chciał. No ale jak nie będzie światła, no to trudno. Nie zawsze w fotografii jest tak, jak chcemy. W moim wykonaniu praktycznie nigdy nie jest. No ale dobra, no. Borowe żyćko, borowe szczęście. <laughs> O, skorzystamy, bo ja już tutaj widzę jeden fajny, przyjemny kadr. Robaczki moje kochane. Spójrzcie tutaj za mnie. Wyspa, te refleksy, kawał piachu, brzeg. Nie ma wiatru, woda jest niesamowicie spokojna, lustrzana. Gdzieś tam przebija mi światełko. Podejrzewam, że trochę później byłoby lepiej zrobić zdjęcie w tą stronę. No, zawsze można się wrócić. W każdym razie ja widzę tutaj szeroki kąt dwadzieścia milimetrów i oczywiście filtr polaryzacyjny z filtrem N D tysiąc. Wyciągniemy aparat. Tu mam założoną pięćdziesiątkę, więc zmieniam od razu na dwadzieścia milimetrów. Ciągniemy dekielek i od razu przekręcę sobie pierścień magnetyczny do filtrów. I jeszcze trzeba podmuchać. O, cacy. Robaczki. Oczywiście wężyk spustowy. No, przy fotografii na długiej ekspozycji to jest pełno takich mm, rytuałów, które musimy wykonać. Wężyk sobie tu już odkładam do torebusi. I robaczki, obieram sobie kadr. O, taki powinien być bardzo fajny. Zobaczcie, kochani, taki mam kadr, tak się on prezentuje. Wyostrzyłem sobie na jedną trzecią kadru, ustawiłem e, przysłonę jedenaście, e, I S O sto. Zobaczcie na histogramie, jak bardzo fajnie wygląda. jedna dwudziesta piąta sekundy, I S O sto, przysłona jedenaście, histogram bardzo fajny. Robię zdjęcie próbne. Hopsa. I to bardzo dobrze wygląda, żadnych przepaleń, wszystko ostrutkie. Super. No to teraz zakładam filtry. Najpierw, kochani, zakładam filtr polaryzacyjny.
Ok, pierw polaryzuję sobie niebo oraz tą wodę, ale chcę spolaryzować tak, żeby nie stracić refleksów na tej wodzie. Tu musimy pamiętać, bo jeżeli zależy nam na takim odbiciu w wodzie, to filtr polaryzacyjny nie zawsze się sprawdzi, bo możemy sobie zabić to odbicie. E, tym bardziej jak jest takie piękne i lustrzane. Więc, kochani, delikatnie tylko będę polaryzował. No, niekoniecznie w tym wypadku jest filtr polaryzacyjny. Wchodzę na podgląd Live View i polaryzuję. O, i zobaczcie, jak tutaj częściowo tracę odbicie w tej wodzie. Nie chcę go stracić za bardzo, więc polaryzuję tylko w tym stopniu. Widzę, że filtr polaryzacyjny przyciemnił mi zdjęcie. Zazwyczaj filtry polaryzacyjne przyciemniają nam o jeden E V, więc musimy tutaj teraz skorygować sobie ekspozycję. Ok, jedna ósma sekundy. Powinno być dobrze. Zdjęcie wykonane, nie widzę żadnych przepaleń, cacy. Jeszcze tu sobie sprawdzę ostrość, wszystko pełne, w pełnej ostrości w kadrze. Ekstra. Teraz wyłączam Live View i zakładam N D tysiąc. Kochani, jedna ósma sekundy przy N D tysiąc plus filtr polaryzacyjny da mi około dwie minuty dziesięć min-, dziesięć sekund czasu naświetlania, więc bardzo dużo. W takim razie ustawiam na wężyku spustowym i robię zdjęcie. Ustawiam dwie minuty i niech będzie dziesięć sekund i robię zdjęcie. Kochani, fotografia się naświetla, więc mam tutaj troszkę czasu, żeby sobie z wami jeszcze pogadać. Oczywiście przy fajeczce i kawusi. Zobacz, coś tam miałem wam powiedzieć i mi już z głowy wyleciało. <laughs> Teraz wam się wszystko pięknie naświetla, a was, kochani, gorąco zapraszam na Patronite'a. Między innymi na Patronite jest filmik z pełnej obsługi wężyka spustowego, funkcjach, działaniach oraz tego, jak z niego korzystać. Tak patrzę, bo nisko tu nad głową mi y, Piper właśnie przeleciał. <laughs> Samolot. Także zapraszam gorąco na Patronite. Kurde, i już mi osmo pada, a właśnie skończyłem robić tutaj zdjęcia. Zrobiłem jeszcze jedno tutaj z tą dróżką piękną, fajną. I idziemy tą dróżką dalej, bo jak dobrze pamiętam, to tam była rzeczka i kiedyś była zapora zrobiona przez bobry. Zobaczymy, co tam się dzieje.
Gdzieś tam słoneczko próbuje się przebijać, ale lipa. O, jak tam słoneczko się próbuje, próbuje przebijać. Gdzieś tutaj to było. O, jakie drzewo ładne zwalone. No, kadr będzie fajny, tylko kurde, ała! Krzoków od pierona. No, tamy bobrowej już nie ma, kochani. Ale widzicie, jaki klimacik. Słoneczko tam przebija. Szybko zmieniam obiektyw, tu mu potrzeba pięćdziesiąt milimetrów. Kurna, światełko, światełko. Polar. O, pięćdziesiątka idealna. Ostrze właśnie na tego pnioka, tego wykrota zwalonego. Tylko zastanawiam się, czy zrobić w poziomie, czy w pionie. Niebo się fioletowe delikatnie robi. Zapominam, że mam L-bracket od jakiegoś czasu. Łapię ostrość na tego wykrota. Zostaję na przysłonie jedenastce. Obieram odpowiedni kadr. Pięknie drzewa tutaj mam takie zwalone. Ślicznie to wygląda. Jaka ekspozycja. Z filtrem polaryzacyjnym ekspozycję mam na trzy sekundy, ale to jest zdecydowanie za długo, więc skracam do jednej sekundy. Robię takie, wiecie, z poruszeniami, nieporuszeniami. Tak jest dobrze, nie mam żadnych przepaleń. Szybko przeliczam, jak z filtrem N D się zachowa. Kochani, niestety światełko mi już tam ucieka, a tutaj jest aparat i się naświetla. A czasu mamy siedemnaście minut, tak? I tyle czasu będę naświetlał tą fotografię. Akurat to powinien być czas, żeby zdążyć, bo możliwe, że te chmury wypalą. Albo nie zdążę. To jest ten czas. Zobaczymy. Z tej strony też mam piękny widok na te, zobaczcie tutaj, jesienne, bardziej takie liściaste drzewa o cudownej strukturze, tej teksturze. No kocham, uwielbiam. I powiem wam, kochani, że no mam ostatnio kurewski, kurewski, tak klnę, napał na zdjęcia na długiej ekspozycji. No kurde. To jestem wkurzony, bo mam dwadzieścia procent już na osmo tylko baterii. Dlatego, kochani, jeżeli macie ochotę wesprzeć, zbieramy na Osmo trójkę. Grupowicze, którzy są już na Facebooku, o tym wiedzą. Live'owicze, czyli widzowie, którzy oglądają live'y, które robią, też o tym wiedzą. Już uzbieraliśmy część kwoty. Kochani, no marzę o tej kamerze, więc jeżeli macie tylko ochotę, to gorąco zapraszam do wsparcia skrawków, najlepiej poprzez Tipeo, gdyż tam zbieramy na ten cel, ale możecie też bezpośrednio na konto bankowe. Wszystkie dane są w opisie filmu.
Jeszcze kurna się rozpadało. I to takim mocniejszym deszczykiem. A tam mi się naświetla i jeszcze musi się naświetlać jakieś pięć minut. Nic. pięćdziesiątka i D osiemset E są uszczelniane, więc nic im nie powinno być przy takim deszczyku. A ja tymczasem wyłączam Osmo na czas deszczu, kochani, bo nie dość, że ona mi się właśnie pierdzieli. Mam problemy z włączaniem, wyłączaniem nagrań, przycisk już jest wyrobiony. No i bateria strasznie szybko siada. Już mi praktycznie siadła, mam teraz piętnaście procent jak to nagrywam. Także do, do następnego ujęcia. Kurwa, jeszcze mam tęczę. Jeszcze mam tęczę. Kuźwa, światło wypala, a tam jeszcze mi naświetla minutę. Kurde, może zdążę, lecę po. Matko kochana, deszcz dalej pada. Cały aparat mokry. O, nawet nie przeglądam zdjęć. Polaryzacja. Filtr N D. jedna ósma sekundy, więc kurde, trochę mam kropek wody na nim. Więc z powrotem schodzę na dwie minuty, a specjalnie już, kochani, ustawiłem przysłonę dwa osiem naświetlanie. A, nie to. Kurwa. Bulbę. Bulby nie włączył. Jedziesz. Ale bajka. Jednak świecą. Kurde. Mogłem dać dwadzieścia milimetrów. Kochani, wyłączyłem to naświetlanie. Kurde. I zakładam dwudziestkę. I też robię na dwa osiem. Może. O Jezu, wszystko mokre. Żebym tylko zdążył. Nawet filtrów nie czyszczę. Kurwa. Szybkie wyostrzenie. Kurde, i tak całej nie złapię. Ale jest przepięknie. Przepięknie. Dobra, polaryzacja. Żeby nie zabić tęczy, bo możemy zabić sobie tęczę polaryzując. Kadr. To kadr dobrze by było bez filtra. Kurde, jeszcze mam za wąsko trochę. Jeszcze trochę za wąsko. Całej nie złapię, ale dobra, żeby chociaż tylko tyle się udało. Dobra. Czubki drzew cudownie podświetlone.
Ach, jeszcze raz się spolaryzuję, bo ściągnąłem przypadkiem z polaryzacyjnym. Dwie minuty. Stoi so przysłona czwórka. dziesięć procent osmo. To tu się kurwa dzieje. Ho, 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 ho. Nie mam ładnego kadru, ale jest przynajmniej warun. A, Matko święta. Ach. Bajka. Teraz, kochani, jak skończę się naświetlać, robię panoramę z pionowych zdjęć. W każdej chwili może mi osmo paść. Nic, dogram najwyżej telefonem. Panoramę z pionowych zdjęć, żeby złapać całą tą tęczę, bo tak to mi się nie mieści na dwudziestce. A! Robaczki, tu już warun zdechł. Ale zobaczcie tutaj, co się dzieje. Ustawiłem aparat z tym refleksem w wodzie, z filtrem N D tysiąc i naświetlam siedem minut pionowego zdjęcia. Tylko teraz borowinie z kasztań tego, matko kochani. Co za emocje. W końcu. W końcu. O! Oczywiście, żeby nie było tak pięknie, to no co? Szkoda, że nie jestem w górach. Nie ma co marudzić. Kochani, jeżeli wam się podoba, zostawcie też tą łapkę w górę. Piszcie w komentarzach swoje wrażenia odnośnie tego vloga oraz jak wy robicie zdjęcia w takich sytuacjach. Subskrybujcie także kanał koniecznie z dzwoneczkiem. Tymczasem ja już się plenerowo, kochani, wyłączam. Osmo mi świeci na czerwono, a jeszcze muszę dograć jedną rzecz do weekly vloga. Robaczki moje kochane, dziękuję wam ślicznie. Zapraszam teraz na resztę zdjęć.